Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Santez, a przed nami ustawka, ustawka Hearthstone, ale wpadłem na pomysł, żeby sobie zrobić takie wyzwania w ustawce, które by polegały na tym, że zagram teraz jedenaście ustawek. Dlaczego jedenaście, za chwilę wyjaśnię. I będą polegać na tym, że będziemy musieć wybrać typ właśnie stronników, czy to będą bestie, demony, kolce zwierzę i tak dalej. I tym typem zagrać. I będzie to wyzwanie, na przykład wyzwanie bestia i bierzemy, o ile będą takie dostępne, to bierzemy bestię i będziemy musieć nimi zagrać i spróbować wygrać ustawkę. No, jakie zasady? Zasady będą takie, że jeżeli weźmiemy typ stronnika, powiedzmy bestia, no to musimy mieć na koniec gry minimum pięciu tych stronników tego typu. Nie możemy tam mieć dwóch bestii i tam innych różnych. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wygląda to ciekawie, więc myślę, że no, będzie ciężko na pewno, bo tak połowę tych wszystkich typów nie za bardzo ogarniam, ale drugą połowę okej. No, a dlaczego dziesięć albo jedenaście powiedziałem? Bo tak, mam tak, bestia, demon, kolcozwierz, mech, murlok, naga, nieumarły, pirat, smok, żywiołak. No i ostatnią klasą <laughs> będą wszystkie, czyli stronnicy, którzy nie należą do żadnego, do żadnej klasy, więc no, to tyle wstępem wprowadzenia i już zapraszam do ustaweczki. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Santez, a to drugi odcinek z wyzwania ustawki. Ostatnio graliśmy na demonach, teraz mamy do wyboru bestie, kolce zwierzę, murlaki, piraci, smoki, więc no obojętnie co weźmiemy, to tego nie mieliśmy. Muszę szybko stronników, znaczy bohaterów zobaczyć. Na koniec tury daj przyzwanemu stronnikowi plus jeden, jeden, powtórz zero razy. Ulepsza się w każdej turze. Dobrze, weźmiemy Katona. Hmm, moglibyśmy pograć w sumie murlokami, jak najbardziej. Mamy murloków, piratów, tak? Tak.
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca.
Hmm.
Zaczynamy?
Wiecie co? Zaczniemy chyba na smokach. Bierzemy Smoczysława, który na koniec tury dostaje plus jeden do ataku. Później kupimy prowokację, plus trzy do zdrowia oraz prowokację. No i zobaczymy, jak to będzie. Gorzej już będzie, tak myślę, przy piątym, szóstym odcinku, żeby nie trafiać na tych samych stronników, których potrzebujemy, na ten sam typ. No ale jakoś ogarniemy. Jakoś to się ogarnie. Kurczę, dopakował sobie kolega. Nie zauważyłem, że ta moc bohatera dwójkę aż kosztuje.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Ale ona się przyda na koniec. <clears throat> Dobra. Co my tu możemy zrobić? Kupimy sobie cokolwiek.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Dopakowujemy sobie naszego smoka. To będzie nasza główna broń. dwa osiem, druga runda, elegancko. No to teraz będziemy walczyć z bohaterem, który ma bardzo, powiedzmy, zbliżoną moc specjalną do naszej.
Nie mów nikomu, ale trzymam kciuki za ciebie.
Ale kosztuje tylko jeden. I tak na początku na przykład nie będzie im, im jemu mocno rosła, a później zacznie mocno rosnąć.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra. Mhm. Wiecie co? Zrobimy tak, że kupimy nowy poziom karczmy.
Świetnie. Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Dowalimy tego, plus trzy. On się dopakowuje tylko atakiem, więc zdrowia nie ma za dużo. I odświeżymy. Where is Smoki? Gdzie są jakieś fajne smoki? <clears throat> W następnej rundzie na pewno kupimy sobie tą przemytniczkę Piskląt. No i... No i na pewno to umocnienie znowu kupimy. Za jedynkę trzy do zdrowia. No nie są jakieś duże pieniądze.
Powodzenia w walce!
A więc całkiem spoko. Widzę, ktoś tu też próbuje coś na smokach namieszać. No ale niestety nasz smok to koks, więc... A to nawet nie jest smok, tylko protopiskle, tak pisze. No.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Okej. Okay. Kupujemy tą babeczkę. Kupujemy to. O kurczę.
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
Będziemy pakować. Trochę to też jest źle, że ja mam mało stronników, ale...
Zobaczysz.
<clears throat> Co zrobić, nie? No jeszcze tyle zaklęć nie kupowałem w rundach. Plus cztery. Daj mu plus jeden do zdrowia. Czyli dał mu do zdrowia? Czy mu dała? Dała, dobra. I tu pięć. O nie. A, premię do ataku. Źle trochę przeczytałem, ale spoko. Myślałem, że jakąkolwiek premię dostaję, to dostanie do ataku. No. Powiedzmy tak, jednostkę mamy spoko. Tą jedną. Ale już się zaczyna siódma runda za chwilę. Potrzebuję jakichś fajnych, fajne smoki, jeżeli jesteśmy ciągle w wyzwaniu.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Wyzwanie polegało na tym, że muszę mieć przynajmniej piątkę smoków. Co prawda nie ustaliliśmy, w którym momencie gry już muszę mieć przynajmniej pięć stronników smoków, ale powiedzmy, że będziemy się starać jak najszybciej.
Naprawdę dobrze ci idzie.
No nie ma nic. Kupimy to. No nic, robię karczmę, ale tylko dlatego, że niestety nam się tutaj nie układa po myśli. Już myślę, że w siódmej rundzie to oni mogą mieć po sześć siedem stronników spokojnie. No piątkę to jest minimum. My mamy karczmę w sumie co, na trzecim poziomie? Jak tam nasi przeciwnicy też raczej około... O, no ten, z którym walczymy, ma czwarty poziom. Wezmę sobie to, na pewno kupię. Złoże oleju zwiększa twoje maksymalne złoto o jeden. To się zawsze przyda. Dużo kosztuje. No ale co, będziemy mieli osiem, nie, dziewięć, nie, osiem, dziesięć powinniśmy mieć złota.
Świetnie sobie radzisz.
No więc spoko, spoko. Gość ma aż jednego stronnika dużego. Może popłynąć gościu na tym, że za szybko karczmę zaczął ulepszać,
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
a nie kupował stronników. To może być problem. Dobra, kupujemy to. I chciałbym dwóch stronników kupić. Nie kupię oczywiście. Na złość. Powiedzcie mi, jakie jest prawdopodobieństwo, że w ciągu ośmiu rund żaden stronnik nie przyszedł. Smokowy chodzi mi. No to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. Brawo. Po dziewięciu rundach będziemy mieli kolejnego smoka. Zwiększamy złoto maksymalne.
No, fajny. Fajny taki. Taki nic nie zwiększający się. Bo ten smoczek będzie dopiero otrzymywał plus dwa, plus jeden, gdy na koniec tury będziemy posiadać siedem stronników. siedmiu stronników, więc elegancko. Co prawda dopakujemy sobie go y, troszeczkę. Ma boską tarczę, więc nie jest najgorzej. Aczkolwiek trochę słabo to wygląda, bardzo słabo. Widzicie, już gościu ma no, siedem stronników. Nie mamy szans, mamy tylko jednego, co, cokolwiek coś potrafi. Co on ma to za zadanie? osiem sztuk złota. No to powiem wam, nie wiem czy nie popłynęliśmy.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang
Choć się trochę spodziewałem, że z tymi wyzwaniami może być ciężko.
Prosto w oczy.
Dobra. Jest drugi smok, trzeci smok powiedzmy. Niech tak będzie. Tu sobie oczywiście zamrozimy. No i doładujemy. O, a to nie wiedziałem, że to tak działa, że doładowuje nam też stronika w karczmie. Dobra, dobra. Znaczy jest słabo, żeby nie było, <laughs> ale może jakoś przeżyjemy jeszcze dwie rundy. W następnej rundzie poleci płomienne skrzydło płetw. Powiedzmy, że on jest smokiem, nie? Choć dogadywaliśmy się, że... Chyba dogadywaliśmy się, nie pamiętam, bo dawno nagrywałem ten pierwszy odcinek, że typ smoka musi mieć na pierwszym miejscu, a ma murloka, no ale powiedzmy takie półsmok to jest, no. Tak byśmy mogli ich nazywać, półsmokiem. No, no i dostaniemy i sobie kupimy to za trójkę, że będzie dopakowywać plus dwa, plus dwa. Ale na jednym dobrym stronniku daleko nie ujedziemy. No i gościu kończy w dziesiątej turze swoją grę. A nie, przeżył. Coś takiego. Ale okej, lecimy. O, kolejny smok. Na koniec co trzy tury otrzymujesz losowego smoka. Fajnie. Fajnie, że nagle teraz wszystkim się przypomniało.
Okej, zrobimy tak. I chyba nie będę odświeżał karczmy. Mamy dwa złota jeszcze. Dwie sztuki złota do wydania. Ciekawiło mnie właśnie ta moc. Na koniec tury daj przyjaznemu stronnikowi plus jeden jeden. Tylko któremu, nie? Liczyłem, że dopakujemy sobie tego naszego z prowokacją. Szmaragdowe protopiskle. Ale nie. Ale on sobie wybierze, choć no, mógłby jeszcze dopakować w sumie tego, tak szczerze mówiąc. No i ten, ten w sumie zaczyna nam się dopakowywać. Plus dwa, plus jeden. Bo posiadamy siedem stronników, więc spoko. Ten to tak jest, wiecie, no. Jest, bo jest. Gdybyśmy go kupili w pierwszej rundzie, gdybyśmy mieli szansę go kupić w pierwszej rundzie, to już byśmy mieli około trzy, byśmy dostali około trzy smoki dodatkowe. On trzy rund, co trzy rundy daje nam smoka. Więc kurczę, może by coś fajnego wyleciało. No a tak do dalszej gry on tak średnio użyteczny jest. jeden jeden. No na pewno będziemy mieli jakąkolwiek możliwość go troszeczkę dopakować. No ale powiedzmy sobie szczerze, no, no nie jest, nie jest zbyt straszny, o. Przeciwnik się nie przestraszy. Mhm. Czyli jednak losowo dodaje te siedem siedem. No to tak wiecie, to za dwójkę, no. Gdyby to jeszcze na zawsze zostawało, no to spoko. No ale tutaj teoretycznie widzę szansę, że przeżyjemy. Dobra. Nieźle na razie. Okej, no mamy kolejnego. Musimy sobie karczmę ulepszyć, to już jest podstawa.
Teraz będziesz przebierać w lepszych stronników.
No mam nadzieję, że jakieś lepsze wypadną. O, mamy protopiskle. Mhm. Oczywiście weźmiemy.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
trzydzieści dwa czterdzieści siedem. Piracik, piracik. O, smok. Daj twoim stronnikom plus jeden do zdrowia, gdy ten stronnik otrzyma premię do ataku. Mhm. Gdy otrzyma premię. Tego wywalimy. Tego możemy wrzucić.
Piasku prosto w
Ta babka musi być. Nie jest smokiem. Co prawda mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, powiedzmy pięć i pół smoka, jeśli tak można powiedzieć. Tego jako pół, więc na nasze wyzwanie się łapiemy, żeby mieć przynajmniej pięć smoków. A ona jest dobra, bo będzie dawać zdrowie, więc ona się może przydać. Troszeczkę też myślę nad Faerixem Gniewu. Daj losowemu przyjaznemu stronnikowi boską tarczę. Aha, boską tarczę. Okej, to nie jest ten stronnik, co myślałem, że daje prowokację plus cztery. cztery, cztery. Dobra. Zamrażamy i bierzemy tego.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No to w teorii powinniśmy go zniszczyć. Przeciwnika. Tak na moje oko tego pokonujemy. Tego Revo, Revo. Reno, podobny do Reno. A nie jest to jako Reno Jackson. Byliśmy na pewno lepsi. Nie wiem jak z resztą. Dopiero się okaże. Dobra, kupujemy tą. Oj, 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 oj. Dajcie mi smoka. Pójdziemy w takie rzeczy na razie. No spoki nam nie sprzyjają na pewno. W tej turze efekty aktywowane na koniec twojej tury działają dwukrotnie. No to w sumie to można zrobić jak najbardziej. Zwiększamy złoto. dwanaście sztuk złota będziemy mieli. Przyjaznemu stronnikowi damy prowokację. Możemy. No i... No i tak zrobimy. Aktywujemy nasze efekty działające na koniec. To dobrze, że to są efekty aktywowane na koniec tury, a nie agonia. Bo się troszkę przestraszyłem, że nie doczytałem. No i zobaczymy, jak gościu na pierwszym miejscu wygląda.
Okej, no to ten ma plus dwa ataku, no to aktywowane ten, to dostanie cztery. Yy, tu dostaną też cztery, dwa, cztery, dwa. Mm, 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 mm. No i w sumie co? No i ta, ta troszeczkę zdrowia. Tym wszystkim, no i tyle. Znaczy wszystkim, no tym trzem oczywiście. I dostaliśmy smoka, elegancko. A, widzicie, ja tego nie zauważyłem przez przypadek. Dwie karty dostałem, bo faktycznie to była już ta ostatnia runda, w której nasz gościu yy, będzie nam smoki dawał. To mieliśmy szczęście. Powiem wam tak. Trzeba przyznać, że ten szmaragdowe protopiskle, że go tak wyekspiliśmy do góry, robi robotę, aż mi się nie chce wierzyć, że tak dobrze to działa. Tu mnie zastanawia gościu na dole, że on w ogóle niby jest,
Twoi sojusznicy pokazali, co potrafią. Świetne zagranie. Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
niby zginął, ale i tak jest podświetlony. No. Okej, yy, mamy tu, a bestia. Mhm, myślałem, że to smok. I weźmiemy to znowu. Wiecie co, trochę mnie tu kusi kupienie dzika chorąży, no ale to jest kolco zwierza. Dogadywaliśmy się, że tak nie robimy.
Odrobinka piasku prosto w oczy.
Bestia. Mistrz Rodeo. Okrzyk bojowy. Odkryj zaklęcie z karczmy. Możemy to rzucić jak najbardziej. Yy. Daj stronniku plus jeden oraz prowokację. Jeśli masz już prowokację, usuń ją. Wiecie, do następnej tury to niby jest dobre, wiecie. sześć sześć, ale tylko do następnej tury. Mhm. Dobra, tego sprzedamy.
W takim upale nawet nie trzeba dziać.
Dobra, santez, bo ja gadam głupoty. Od razu sobie robię właśnie ten... Yy... No. <clears throat> Robię sobie karczmę od razu, bo troszeczkę się zamyśliłem. Yy, któremu to ja chciałem dać?
Tylko nie wiem, czy to jest dobrze. Dobra. I udało się jakimś cudem jeszcze podwoić to.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Dobrze. Troszeczkę się zamyśliłem tutaj i nie zauważyłem, jak mi czas ucieka. <clears throat> Mamy gościa na murlokach. No niestety gościu trucizna robi robotę. Więc prawdopodobnie przegramy. Nie wyglądało najgorzej z początku. Jednak trucizna, wiadomo, zrobiła to, co miała. No, dobra, coś tu trzeba pokombinować. Na szczęście walczymy już z nieżyjącym przeciwnikiem. No wywalimy tego smokowca, bo ten jest słaby, jak nie powiem. Dobra, weźmiemy tak, tak. No i zastanawiam się troszeczkę...
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Hmm. No nie wiem, tego musimy zostawić. Nie musimy, no ale... Okej, no okej, okej. Ten jest spoko. No dobra, dobra, dobra. Zrobimy w ten sposób.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Plus pięć do ataku. Komu lepiej dać piątkę do ataku? Nie wiem, czy próbować. Okej, bo ja znów się tak zagaduję. A tak naprawdę, co by nie mówić, jeszcze mamy dużo złota do wydania. E, e, e. Tam kupimy.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
E, e, e. Dobra. Kurczę, nie zdążyłem, nie zdążyłem, a miałem do podwójnego jakiegoś smoka. Trochę obawiam się tego murloka, moi drodzy. Mam dwie postacie, dwóch stronników w miarę dobrze W miarę na wysokim poziomie mamy ten atak i życie, ale, ale... Potrzebowalibyśmy tarczę. Znaczy boską tarczę.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
To był ten na Murlokach? Chyba nie. Nie, to był chyba ten Reno. A nie pamiętam, który był na Murlokach. O, mamy smoka jakiegoś, którego nie kojarzę. Daj pozostałym smokom plus dwa plus jeden, spoko. O, o, o. Hmm. Dobra, wywalimy tego. Tu damy. Oczywiście. Ok, tu mamy kolejnego. Może tak to zrobimy, tego wywalimy. Ten jest spoko. Ten jest bardzo fajny. Dobrze. No i fajnie by było jeszcze takiego samego złapać, albo kilku chociaż. I git. I ten będzie elegancki jeszcze. Dobra, i tak to zostawimy.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Jakieś w ogóle przychodzą smoki, o których wcześniej jakoś nie widziałem. Tego też pierwszy raz widzę. Okrzyk bojowy. Otrzymujesz ognioskrzydłowego dwa jeden z opisem okrzyk bojowy. Daj smokowi plus pięć do ataku.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Tylko kogo wyrzucimy? No, widzę, że ktoś tu też jest na smokach. Jest na smokach, ale na szczęście nie ma żadnego, żadnej trucizny. Oczywiście na smokach za bardzo nie ma chyba trucizny. Więc okej, dobra. Więc w najgorszym razie, panie i panowie, zdobędziemy trzecie miejsce. Nawet nie, drugie. Drugie, drugie.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Mhm. Kogo tu będziemy dopakowywać, tak sobie myślę. Niech będzie ten. I kogoś muszę wyrzucić. Chyba tą wyrzucimy. To ona nie jest jednak taka niesamowicie dobra. pięć do ataku. Kto chce piątkę do ataku, ty dostaniesz. Hmm.
No ten jest dobry, tylko znów nie mamy miejsca za bardzo, żeby, wiecie, wrzucać te protopi-, ko-, znaczy protopiskle, topiskle, żeby zwiększało. Wiecie co? A wicie, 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 zaryzykujemy i sobie karczmę zrobimy maksymalnie.
Interes, interes ruszy jak z kopyta.
Wrzucimy tego. I mam tak naprawdę dwóch, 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 dwóch smoków. Dwóch smoków. Poprawnie językowo. Dwa smoki, <laughs> które dawają plus pięć do ataku. Znaczy dawają to piskle i plus pięć do ataku. Ale on daje w sumie ten, jednorazowo teraz widzę. Faktycznie, jednorazowo, a ten co turę, więc ten jest dużo lepszy. Co ciekawe. No, czyli w sumie tego możemy się pozbyć. No ja tak mówię, jakbym już na sto procent przeżył tą turę. A niestety przy pechu dwanaście życia to jest bardzo mało. Powiem wam, aż się boję, jakie tu będzie dopakowanie, bo już widzę. Ojejku, dobra, moi drodzy. Nie wiem, jak to gościu stworzył, bo niestety w tej ustawce nie siedzę za mocno. No ale przegrywamy i to ani jednego stronnika mu nie zbijemy. No nie mieliśmy żadnych szans tak naprawdę. Każda kolejna tura by nam nic nie dała z tym, co gościu narobił. A co chciałem powiedzieć? No tak jest w wyzwaniach niestety, że trochę za późno nam smoki zaczęły przychodzić jakieś fajne, żeby cokolwiek z tego zrobić. Sam fakt tego wyzwania, że granie tylko i wyłącznie na smokach, akurat w tym odcinku, też trochę komplikuje sprawę, ale myślę, że tak czy siak i tak byśmy go nie pokonali. Więc ustawka, wyzwanie smoki yy, zrobione i teraz zapraszam do następnej ustaweczki.